Czy słyszeliście kiedyś o miejscowości Gonne? Pewnie nie. Ja do niedawna też nie. Osada ta powstała w 1773 roku niedaleko miejscowości Dobrzyca. Wskutek różnych zawirowań historii ślad po niej praktycznie przestał istnieć. Ale zostało ciekawe miejsce położone niedaleko niej. I właśnie dzisiaj chcielibyśmy Wam pokazać to miejsce. Zapraszam na kolejną wycieczkę. Startujemy z parkingu leśnego i kierujemy się czarnym szlakiem. Szlak jest oznaczony na drzewach. Zobaczymy, jak będzie dalej. Skręcamy w prawo w węższą ścieżkę.
Tym miejscem, które pozostało po miejscowości Gonne, jest cmentarz, ale bardzo niezwykły cmentarz. Cmentarz z czasem popadł w zapomnienie. Od całkowitego zniszczenia uratowali go miejscowi leśnicy, którzy również bezinteresownie o niego zadbali. Ostatnim spoczywającym na tym cmentarzu jest inicjator przywrócenia blasku cmentarzowi leśników, pan leśniczy Zdzisław Krause. Wraz z żoną został on zamordowany w marcu 2012 roku na terenie swojej leśniczówki. 3 listopada 2006 roku w ramach obchodów 60-lecia utworzenia Nadleśnictwa Zdrojowa Góra odsłonięto kamień upamiętniający zmarłych leśników. Dlaczego ustawiono te kamienie? Posłużę się cytatem. Każdy kamień to symbol, pamiątka człowieka, który miał własną, osobistą historię, ale łączyła ich miłość do lasu i przez swoją odpowiedzialną pracę kształtowali oblicze tego miejsca, tych okolic, tych lasów.
I tak kończymy dzisiejszą krótką wycieczkę do miejsca niezwykłego, przywróconego historii przez miejscowych leśników. Jeśli będziecie zwiedzać, to pamiętajcie, że to cmentarz mimo wszystko. Jeśli nie chcecie wracać tą samą trasą, możecie pójść kawałek dalej za cmentarz, a następnie ze szlaku skręcić w prawo. Zobaczycie wtedy pozostałości po miejscowości Gonne, pomnik przyrody, a także możecie dojść do rzeki Gwdy. Takie dodatkowe kilkaset metrów przyjemnego spaceru. Chociaż są kawałki, gdzie warto się zaopatrzyć w długie spodnie, bo niestety jest sporo pokrzyw. Wybór należy do Was. Po drodze możemy zauważyć pozostałości po istniejącej tu kiedyś miejscowości. Tak jak mówiłem, dojdziecie w końcu do uroczej ścieżki, którą idzie się łatwo, lekko i przyjemnie, a która prowadzi w kierunku miejscowości Dobrzyca. Prawda, że uroczo? Ścieżki nie ma na mapie, ale jak widać można nią spokojnie spacerować i trudno raczej z nią zboczyć, bo wyznaczają ją drzewa. Czasem możemy spotkać jakąś przeszkodę w postaci powalonego drzewa, ale poza tym idzie się naprawdę przyjemnie. Jeśli nie chcecie dojść do samej miejscowości Dobrzyca, a zostawiliście samochód na parkingu, zawsze możecie skręcić w prawo.
I w ten sposób spokojnym marszem wracamy ze spokojem do parkingu, tam gdzie możemy zostawić auto. Dzięki, do zobaczenia.